Jutrzejsza data, czyli osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, może zapisać się w historii jako data zakończenia wojny na Ukrainie. Może, ale nie musi, bo co jutro się dzieje? Mianowicie jutro w Rijadzie, czyli w stolicy Arabii Saudyjskiej, spotkają się delegacje dwóch państw, Rosji i U S A, aby omówić kwestię zakończenia właśnie tej wojny. No i moi drodzy, ze strony rosyjskiej wiemy, że już Sergiej Ławrow, czyli minister spraw zagranicznych Rosji, przybył na miejsce wraz z doradcą prezydenta Władimira Putina, panem Uszakowem. Jurij Uszakow jest specjalnym wysłannikiem, który wraz z Ławrowem już przybył na miejsce, a ze strony amerykańskiej będzie to Marco Rubio, czyli sekretarz stanu U S A, z panem Mike'em Waltzem, sekretarzem do spraw bezpieczeństwa, no i jeszcze Steve Witkoff, specjalny doradca do spraw Bliskiego Wschodu. No więc ci panowie spotkają się w dniu jutrzejszym, aby omówić kwestię zakończenia wojny. Co ciekawe, do tych rozmów nie została zaproszona Ukraina, no i żadne państwo europejskie. To może być bardzo trudne doświadczenie, no i ciekawe, co tam zostanie zagwarantowane przez obie strony i czy dojdzie w ogóle do porozumienia. No wiemy, że Amerykanie nie chcieli, aby państwa europejskie brały udział w tych negocjacjach, by uniknąć powtórki z tych porozumień mińskich z czternastego i piętnastego roku, kiedy to właśnie te porozumienia miały doprowadzić do zakończenia konfliktu na wschodzie Ukrainy. A jeżeli sobie przypomnimy, jak wszystko się dalej potoczyło, no to wiemy, że te porozumienia mińskie były o kant dupy potłuc. Jedna z drugą stroną, Rosjanie i Ukraińcy na zmianę oskarżali się o nieprzestrzeganie tych postanowień. No i w gruncie rzeczy do żadnych porozumień tak naprawdę wtedy nie doszło i one nic nie zagwarantowały, no więc żeby uniknąć powtórki z tej sytuacji, Rosjanie z Amerykanami postanowili dogadać się sami. Co uważacie na ten temat? Dajcie znać w komentarzach.